Lecimy pan. Jakie tam zasady?
No jak trzy odpaliliście za bardzo.
Łukasz, chodź, Łukasz!
To do pokonania myślę w sumie.
Ja pierdolę. Dobrze, dobrze, pomyślmy! Pomyślmy! Wyszły!
Ile jest? cztery jeden dla Ego. A u was?
O,
No da, ale jak wygrywa cztery zero, to chyba z czegoś to się wzięło.
No, to też prawda.
No. sześć trzy dla Ego. Nie, siedem cztery mi się wydaje. Może jednak tak.
Jaki bezsens, kurwa. Strzelaj w tę bramkę, kurwa. Ale o, pamiętajcie, każda bramka... Panie sędzio, jak pan tak pokazuje, to nie wiadomo, czy ruszy bramkę. Brawo, Wilu!